Witamy w kuchni. W każdym domu znajduje się miejsce, gdzie przechowujemy odpady. U nas jest to szuflada z podzielonymi koszami. Dzisiaj przedstawimy Wam, jak zrobić własnoręczne loga, aby ułatwić codzienne korzystanie z koszy i żeby odpowiednio je segregować. Do przygotowania oznakowań koszy potrzebujemy trzy kolorowe kartki, klej,
Oznakowania, nożyczki. Pozostał nam jeszcze jeden krok do perfekcyjnego segregowania śmieci.
Opowiemy Wam, co powinno się znaleźć w każdym z koszy z odpowiednim oznakowaniem.
Oznakowanie bio koloru brązowego oznacza, że wrzucamy tam tylko odpady pochodzenia roślinnego, takie jak owoce, warzywa, resztki jedzenia czy chleb. Natomiast produkty zmieszane lądują w pojemniku czarnym.
Oznakowanie recyklingu, kolor zielony, oznacza, że wyrzucamy tam tylko odpady takie jak plastik, metal, szkło czy papier.
Dziękujemy za wysłuchanie naszego pomysłu na projekt
Pokaż, jak segregujesz! Mamy nadzieję, że spodobał się Państwu nasz pomysł na segregowanie. Przedstawiły Ania Piotrowicz
i Sandra Zorychta.